Kogo witam, kogo goszczę w moim cyklu. Dzisiaj tajemnice tunelu Świętego Gotarda. Gotard z Hildesheim. Nie wiem, czy dobrze powiedziałem. W Wikipedii za dużo nie ma. Gotard to patron wszelkich górników, murarzy i inne sprawy. Ale do czego zmierzam? Myk! Pokażę wam coś. To są kadry z otwarcia tego tunelu. pierwszego czerwca dwa tysiące szesnastego rok, czy tam siedemnasty, nieważne. Jest tutaj wszystko. Są gojowie. Zwróćcie uwagę. Jadą sobie na takim wagoniku. To wszystko symbolika. Cała ta ceremonia trwała sześć godzin. sześć godzin naprawdę ochyctwa. I tyle wam powiem. Gdzie pokazane jest, czym my dla nich jesteśmy. Jesteśmy pyłem, ścierwem, bydłem. Słuchajcie, jak to, to jest wszystko pokazane. Ci ludzie, którzy brali w tym udział, pełno masońskich symboli, Illuminati i oczywiście ludzie. Ludzie, którzy nie stanowią żadnych wartości. Symbolika ohydna. dwudziesty pierwszy wiek, a tu takie rzeczy się dzieją. I teraz wszystkim niedowiarkom powiem tak. To nie tylko chodzi o tą symbolikę, ale też sześćdziesiąt kilometrów tunelu i co jeszcze dodatkowo zostało tam przemycone. Już ilość urobku, która została jak gdyby wyciągnięta z tej góry, jest gigantyczna. A nie wiem, czy wiecie, tunel skraca tylko o niecałą godzinę drogę z Zurichu do Mediolanu. Czy to było warte niby siedemnaście miliardów franków, czy dwadzieścia miliardów euro? To jest symbolika. Spinasz się, spinasz i spadasz w dół. To wszyściutko na tym filmie jest. W internecie idzie znaleźć godzinną taką relację, która jest jak gdyby, no tak, pokazane wszystko, co najważniejsze.
Kompletny kult diabła. Można się zgadzać, można się nie zgadzać. Tu mamy, proszę, symbol promieniowania. Czyli co? Potężny schron dla najbogatszych z bogatych, dla iluminatów i masonów. Przecież nie dla zwykłych ludzi, tak. Zwykły człowiek będzie dogorywał na tej planecie. Oni się już z tym kompletnie nie kryją. Możemy sobie zobaczyć. Zresztą kto był na tym otwarciu? Pani Merkel, pan Hollande wtedy. Kilku jeszcze dodatkowych prezydentów z Europy. I wszędzie, wszędzie rogi, wszędzie atak na moralność. Moralność, tak. Bo ludzie, którzy są mocni moralnie, mocni w Bogu, ich nie idzie złamać. Tu jest pokazane wszystko. Cała ta zgnilizna Zachodu. Czyli tak jak w Niemczech. Wszystkich ze wszystkimi, nie ma sprawy. Nawet przysłowiowy królik z królikiem. Jak to się będzie ludkowi podobało, no to nie ma żadnego problemu. I mamy tutaj pokazane to wszystko właśnie. Cały ten przekrój tego wszystkiego. To, co szykują. Ja nie jestem pewien, oczywiście nie mogę powiedzieć, jestem małym człowieczkiem, ale symbolika dla mnie mówi aż nadto. Ja podepnę ten film, żebyście sobie obejrzeli, żebyście zaczęli myśleć, bo to jest po prostu coś ohydnego dla mnie, jako dla człowieka wierzącego. I to wygląda jak cała ta ceremonia, która trwała sześć godzin. To wygląda jak oddanie ziemi naszej nikomu innemu, jak demonom i diabłowi. Tak myślę. Ale czy ja mam rację? Dla zwykłego człowieka, który się troszeczkę orientuje, no, film jest wstrząsający. Jest tu wszystko. Wojna, pandemia, kryzys, głód, upadek moralny człowieka i życie w cyfrowym piekle. A to tylko głupi tunel. Nie? sześćdziesiąt kilometrów, sześćdziesiąt kilometrów tunelu kolejowego. Gdzieś pod Alpami. No to jest w ogóle taki stwór. Nie wiem, co to jest. Czy to transwestyta? Kto to jest? Tego nie wiem. Ale sam film po obejrzeniu jest dla mnie naprawdę coś okropnego. Skoro takie mamy elity i pozwalamy na to, no to sami sobie odpowiedzcie na pytanie. Możecie połączyć kropki.
I po prostu zacząć zadawać pytania, jaki los czeka nie tylko nas, ale i nasze dzieci. Jaki będzie ten świat w przyszłości? Niewolniczy? Mamy pokazane gołe torsy, ocieranie się o siebie, czyli pokazywanie jak gdyby tego całego ochyctwa, które w tym, w tej chwili w tym świecie jest. Dla mnie to jest po prostu coś okropnego. I tak jak powiedziałem, a to tylko głupi tunel. Oczywiście, co tam jeszcze jest w tym tunelu, to możemy się tylko domyśleć. Nie piszą, że tam jest cztery czy pięć potężnych pomieszczeń po kilkadziesiąt pięter w dół, gdzie są różne agencje. Oczywiście i też przygotowane miejsce na wielki boom. Jak się zrobi wielki boom, żeby te ścierwa mogły się schować. No a my gdzie się schowamy? No my nie będziemy mieli gdzie się schować. A już nie jeden kataklizm został sztucznie na Ziemi wywołany, na to są naprawdę duże dowody. I to tyle takiej konkluzji o tym, co zobaczyłem. Czegoś dowiedziałem, a sprawa już jest trochę, parę lat już jest na tapecie. Gdzieś tam się czasami w internecie ktoś wypowie, jakiś tam powstanie post. No i to tyle. Zapraszam do oglądania wstrząsającego materiału. Link będzie dołożony w komentarzu. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.